Siema, siema, Walda z tej strony. Powiem wam, <coughs> musiało mnie też złapać, ale już powoli wychodzę z tego. Trzeci dzień, czwarty dzień. Już schodzi, jest taki wirus tu. Nie wiem, ja go dostałem, bo troszeczkę się zgrzałem w weekend. No i jak to, Waldas długiego rękawa nie miał, tylko cały porozbierany. No i przewiało. 4 dni takiego spokoju. Mam nadzieję, że jutro już będzie wszystko ok. Poszedłem normalnie do lekarza, tak jak miałem iść. Nawet sobie jakiegoś tam testa zrobiłem, gdzie nic nie pokazało. Moi drodzy, mała przerwa na kanale. Mam troszeczkę więcej obowiązków jak normalnie. Nic nie robię, leżę, odpoczywam cały dzień. Muszę dojść do pełnego zdrowia, tak jak już wam to kiedyś powiedziałem. Czujecie przeziębienie, jest to przeziębienie. Nie czujecie się do końca sprawnie, mocno obciążacie tym serducho. Nie ćwiczcie w tym czasie, odpuśćcie trochę. Te parę dni jak odpuścicie, nic się złego nie stanie. Mało tego, zregenerujemy się trochę lepiej. Chodzi tu ogólnie o stawy i głowa też trochę odpocznie, a przerwa na kanale z innego powodu. No, w końcu się pojawił. Jest już z nami. Wydawało mi się, że trochę za malutki. Został zabrany, ale z gniazda, ale wszystko pasuje, także no. Samiec. Na razie wymyślamy mu imię. Już tam parę tych imion jest, no ale co zostanie, to może wymyślcie tam w komentarzu na dole, co by mu pasowało. Ludzie gadają, że będzie najładniejszy na Lancucie. I z tego co wiem, to chyba najmniejszy, ale to zostawmy jeszcze w czasie, wyjdzie w praniu. Także no jest 8 tygodni miał we wtorek, także mam nadzieję, że się będzie chował. Ale jest boski. Jest taki malutki, że czysty spontan, nic nie planowałem, po prostu pojawił się u nas i mam nadzieję, że czasami tak na tych spacerach czegoś brakuje, na tych wyjazdach czegoś brakuje, a obudził się. <laughs> Oj się przyciągam, oj się przyciągam.
Dobra, niech se śpi. Jak się obudzi, to muszę za każdym razem na dwór wychodzić, bo to zara leje. Taka chodząca sikawka. <laughs> No, zdrowiutki je. Je jak wściekły, także. A musimy umówić jeszcze jakąś wizytę teraz na dniach. Ale to jak się wykuruje. No, pozdrówka, hejka i pamiętajcie, wszystko z głową.